Witam, z tej strony Siemol, a to jest no pierwszy i w sumie nie wiem, czy przez kogoś wyczekiwany, bo jestem zbędny, y, film y, na moim kanale. Nie było mnie, no trochę z miesiąc może, nie? Y, I tak, to jest pierwszy filmik z głosem. Tak, namówili mnie, namówili mnie na, ludzie mnie namówili na filmik z głosem. I no, chciałem wam wytłumaczyć, czemu mnie nie było. No, miałem dużo pracy, ogólnie byłem bardzo zajęty i nie było czasu, kiedy takie, nie było czasu, kiedy do tego wrzucać po prostu, tak? No, a dzisiaj y, filmik z T F A. W przyszłości mi się wydaje, że będą jeszcze lepsze i inne filmy, ale na razie z T F A. Bo chciałem zrobić, wczoraj było Halloween, nie wiem, kiedy to oglądacie, możecie to oglądać drugiego listopada, ja to nagrywam we Wszystkich Świętych, pod wieczór w sumie. Yy, I będziemy dzisiaj otwierać, nie wiem, jak nie znacie gry, to nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. Będziemy otwierać trzydzieści cztery halloweenowe paczki. W każdym, w każdej paczce jest jeden przedmiot darmowy, kosmetyczny, halloweenowy. Tutaj te trzy, które widzicie, są z takiego za osiągnięcie kociołka, więc będziemy otwierać to i zobaczymy, co dostaniemy, ale najpierw yy, użyjemy tych dwóch rozszerzaczy, bo to nam się nie zmieści, nie? Kupiłem za tam osiem złotych czy ileś. Yy, I yy, nie było mnie, bo to, to, to i ogólnie ten filmik to jest taki jednorazowy. Na, następnych to się też możecie nie spodziewać. Może w weekend dopiero będzie następny, więc ogólnie. I tak chciałem zrobić, żeby ten film nie trwał z dwadzieścia minut, bo to trochę zajmie, nie? To chyba nie, nie wiem, napiszcie w komentarzu, mogę drugą część zrobić, jak patrzę, czy, czy jak fajnie wyglądają te kosmetyki. Chociaż nie. Nie wiem, co chcecie zrobić. Zro-, zobaczymy po prostu to, a już nie będę chyba pokazywał, bo film będzie za długi. A więc no, to chyba zaczynajmy, nie? Yy, pierwszy raz to używam. Rozszerzać plecak. Czy na pewno chcesz rozszerzyć plecak do czterystu miejsc? Użyć zanim... Tak. Jeszcze to se też użyjemy. Plecak do pięciuset miejsc. No i pięknie. Teraz to bym sobie musiał to poprzestawiać chyba, wiecie? Bo to, to tam... A! To sobie damy tu. To się nie przygotowałem, ale dobra. Czemu nie, nie? A więc zaczynajmy. Pierwszy. Użyjemy, co? Użyć przedmiotu halloweenowego paczka jeden raz, po czym zostanie usunięty z twojego ekwipunku. Tak, zgadzam się.
Glizdo głowa. Które to głośne, nie? A. Yy, glizdo głowa. Nakrycie głowy poziomu siedemdziesiątego siódmego. Zaraz później będziemy patrzeć, co to jest. Czekajcie, wiecie co? Ja sobie muszę przyciszyć tę grę, bo ona jest... Dźwięk. Zastosuj, okej. Bo to jest za głośno i nie będziecie słyszeć. No i to, to mi tutaj wywala, nie? A dobra. Walić. Używamy kolejnego. Ło! Ludożerca do wszystkich klas. Ej, to może być fajne. Jeszcze skrzynkę dostałem, ale jej nigdy nie otworzę, bo klucze kosztują po dziesięć złotych. Jeszcze mnie nie porąbało, żebym takie rzeczy kupował. Yy, będziemy to przenosić chyba, wiecie. Kolejne. To w ogóle te wszystkie paczki to one są za kontrakty, nie? W grach, później wam je pokażę. Robiłem, ciężko pracowałem. Umysł majstra. Do inżyniera, fajne. I kolejna skrzynka. Super. Gdzieś tu jest to? Ale fajny dźwięk. Kolejne. Ciężko pracowałem, więc koniec prawie. O siódmego października ten event halloweenowy się kończy, więc to w sumie na styk. Magiczny najemnik do wszystkich klas. Serio? Ej, to to jest fajne, nawet widziałem, jak ludzie to mieli. Ej, to jest fajne. Podoba mi się. Hm. Podoba mi się, podoba mi się. Używamy. Napiszcie w komentarzu, czy za mną... O! Przeklęta voodoo dusza snajpera. O, to chciałem właśnie. Te voodoo dusze są zajebiste. Według mnie. Napiszcie w ogóle... A dobra, ty już tam siedź. Yy, napiszcie mi w ogóle, czy tęskniliście za mną i... Yy, czy co? Co chciałem się spytać, czy z czego ma być kolejny film? Jak myślicie? Czy co sądzicie? Królicza kiepła, to też jest dobre. Bardzo. Też chciałem mieć. To jest fajne. Gdzie to teraz idzie? Aha, tu. A, dobra. Kolejna. Już. Która? Siódma? Siódma, da. Nie byłem dobry z matmy, sorry.
O! Co to jest? Ja pierwszy raz to widzę. Z- Ładnie to wygląda, tak dziwnie to wygląda. Twarz na zamek błyskawiczny. O, strona księgi zaklęć. Zajebiście. Sobie do mojej pustej se to dam. Będę miał zacną. Fajnie. Super. Użyj. Użyj, użyj. Łe, ja to mam już, no. To mam z tego, z wykraftowania czapek. Widzieliście ten film, nie? Jeżeli nie, to zapraszam. Będzie link w komentarzu. Obiecuję. Tam będzie taki ten, ja go dropnąłem wcześniej. A, szkoda, ale to takie średnie mi dropło. To najwyżej sprzedam na rynku wtedy. W takim razie, znaczy się. Pakowanie twojego łupu. Maska szpiega. O właśnie, te maski to też są fajne, bo to mi posłuży do wykraftowania maski Saxtona Hale'a. Czy tam Saxtona Hale'a, nie wiem jak to się czyta tam. Które źle zabrzmiało, sorry. To się później osiągnięcie dostaje. Mało ludzi to zrobiło, a ja bym chciał to zrobić bardzo. So. To w ogóle nie jest Halloween Restricted. Czy jak to tam się czyta? Nie wiem. Dobra, pierwszy rząd chyba uciekł. Jest. Które smutno na to patrzeć. Ło! O kurde! Ej! Ej, to jest dobre. Ja pierdzielę. Człowiek konsola. Przekleństwo, nie będę mógł sprzedać, ale kurde. Ej, ale to jest zarąbiste. Do inżyniera. To jest świetne. Szkoda, że to wszystko jest Halloween Restricted. To najwyżej będę tylko pod koniec księżyca. Pod, no pod pełnię, no. W ogóle, yy, co sądzicie o moim głosie? Małpi mechanik, to też do inżyniera, fajne. Co sądzicie o moim głosie? Bo według mnie jest mega dziwny. Taki, taki, nie wiem jak go ująć. Co o nim sądzicie? Możecie napisać, przypnę wam serce. Co sądzicie o moim głosie? Paruwen! Kurde. To nawet nie, a to nie podlega wymianie ani sprzedaży. Słucham? Aha. Czemu niby?
Nie wiem. Ważne, że jest paruwen. No i super. Użyć przedmiotu. Jezu, to jest w ogóle pierwszy mój unboxing taki. Nigdy już takiego nie zrobię. Tyci. O, to też jest fajne. Jezu, ale to jest super. Do inżyniera kosmetyki tutaj są naprawdę fajne. Wiem, że jakoś da się to sprzedać, ale to wtedy... I to kosztuje czterdzieści złotych. Jest warte. Gdybym sobie tak sprzedał takie coś, nie? By było świetnie. Paruwen, hono tu. Te kontrakty, one były strasznie nudne i strasznie męczące, wiecie? Co to jest? Piesz, co to jest? Palco, palcościnacz. O, kolejna strona, zarąbiście. Co to jest? Jak to się, gdzie to się zakłada na pyro niby? Na plecy? Ej, nie wiem. Te chyba najciekawsze to... Co? Najciekawsze chyba zobaczymy, jak będą wyglądać. Nie wiem, ile film trwa, już pewnie z osiem minut, znając życie. O, to, o, to jest, to jest takie, co lata za tobą, wiecie co? To mi się nawet podoba. Tylko że były lepsze pety. To jest taki pecik, nie? Do wszystkich klas. Odpakowywujesz. Ale to, to, to nie wiem, zobaczymy, jak to będzie się prezentować później. O! Nierozłączki przekleństwo. W-, to są lalki voodoo, nie? Ale dla żołnierza czemu? Nie wiem, jak to będzie wyglądać niby. A, luj. Przekleństwo. A to, to przekleństwo to nie jest dobra jakość. Taka. Niczym się nie wyróżnia prawie. O, co? To jest fajne. <laughs> Sokopyrówka. Sokopajrówka? Nie wiem, jak to się czyta. Dobra. Użyć przedmiotu. A, żwawo to robić, bo to, to, to tam. Einstein! Ło! To jest specjalny przedmiot z Halloween z roku dwa tysiące jedenastego. Ej. Tylko że to nie jest Halloween Restricted chyba. Czy jest? Czekaj, gdzie to? Nie jest. Czemu? Frankenstein to był taki... A nie. Nie, to Einstein. To jest, to był taki fizyk. A nie. Czemu to jest niby Halloween Restricted? Że podczas pełni tylko albo Halloween, nie rozumiem. Nie czaję.
Pakowanie twojego łupu. Grobowa grochówka. Okej. Na, znowu na plecy pewno to trzeba zakładać. No na sto procent na plecy. Na plecy, na plecy. P, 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 p. Pudło istoty, to też. A to jest fajne. To jest bardzo fajne. To jest specjalny przedmiot z Halloween z roku dwa tysiące jedenastego. Świetne to jest. Dobra, ostatnie... Ile? czternaście paczek. Już większość odpakowane. Sadly. Spytałbym wam potworne przygniatacze. Pierwszy raz takie coś widzę. Co to jest? A nie, myślałem, że to też z dwa jedenaście jakiś ten. P, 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 R, P. Spytaj, spytał wam się... Yy, kurde. Spytałbym się... Jezus, jest znowu to samo, nie! Ej, no seriously, co ja muszę z tym zrobić? Nie, już to mam, no. Spytałbym się was jeszcze więcej rzeczy, na przykład jak wam minęło Halloween, ale tyle nie będę was dopytywał, jak jakiś nie wiem kto. Plugawa peleryna, nice. Pakowywanie twojego łupu. Drobiowe dłonie. To jest dobre. To, to jest cały loadout musi być. E, a jakbym tak dropnął loadout obcego, bo przecież tą czachę, to też jest halloweenowe. To jest fajne, tylko tu musimy jeszcze głowę i buty, spodnie mieć. Czy tam coś. Użyć przedmiotu, tak. Coś taka ścinka była. Świecznik. Super. Później muszę to zobaczyć, jak to wygląda, bo to ja nie wiem. Te, które znam, ja wiem, jak wyglądają, ale... Płynny potencjał, to, to, to wygląda super. Chciałem powiedzieć zajebiście. Mi to powiedziałem. Pam, pam. Pam, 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 pam. Stopa Hamon. Aha. O, też z roku dwa jedenastego specjalny. Do, do czego to jest loadout? Do mumii? Ty może.
Pakowywanie twojego łuku. Łupu. Łuku. O nie! Furas! Nie, Furii przedmiot. Ej, z-, z-, będę miał tego, Fury loadout. To też jest dwa jedenaście. O, tu już się pojawiają przedmioty. Fajnie. Te trzy ostatnie są z bossów, to one będą najlepsze, zobaczycie. Jest! Jest ta głowa do loada-, loadouta tamtego, którym byłem. Jeszcze tylko nogi by było i by było super. Byśmy nogi mieli. Jej. Użyj. Kurde, jakbyśmy owcego dropnęli jeszcze, albo te nogi chociaż. O, to no nice. Też z dwa jedenaście. Ej, to nice wygląda. Nice to wygląda. Do medyka. Tylko że ja nie gram medykiem. Łe, to już mam. Kurde. Ale ciulowo. To te, które mamy, to to zrobimy przez te mera coś tam. O, ostatnie trzy zostały. Zobaczmy. Trzymajcie kciuki, żeby coś fajnego dropnęło, bo... Ptak wojny. Okej. No, takie średnie. Według mnie. Według mnie średnio to wygląda. Maska Pyro. No jest super. Dwie maski już mam. Jeszcze ile? Jeszcze siedem. Ej, to była fajna ta. I, to, i teraz ostatnia, uwaga. Ostatnia Halloweenowa paczka. Trzy, dwa, jeden. Dwa, jeden. Uwaga. Liza, czyli Zaśka. O, to to jest do load-, loadouta z tym. Z taką bronią. Kurde. Czemu to jest niby Halloween restricted? Ja pierdzielę, co dostałem. Aha. No to fajnie. Dobra, czekajcie. Przenieśmy to wszystko. La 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 la. Dobra. Trochę to długo zajmie. Ja wiem, że ja mogę to posortować, tylko że to wtedy tak nieładnie mi się to posortuje, nie? Kurde. Nie chce mi się, ej. E, p, Dobra. To... Co my tu mamy jeszcze? Tu masz stracha. O je, mam, ja mam lizaśka w ogóle. To, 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 to będzie do lo-, loadouta. O, jest do medyka. Ej, ale dużo tego mi dropnęło. Mega. Dobra, mamy pelerynkę jakąś. Jakąś świecznik. Jakiś mózg. To... Coś jeszcze? Nie. Tyle mamy. I teraz co mi się powtórzyło? Szplugane. O, to nie mogę p-, przetworzyć, bo to dostałem z tych tych. E, ale mogę przetworzyć to. Co mi się powtórzyło jeszcze? Powtórzył mi się strach na wróble, powtórzył mi się strach na wróble, nic więcej. Czyli teraz idziemy do gargulca. Bo tutaj, jak nie wiecie, za każdym razem yy, no to będzie git, nie? Patrz, Halloweenowa transmisja. I teraz bierzemy tego, jak to się nazywa? No stracha, no. Masz stracha. Już wytworzony, to weźmiemy ten, który nie wytworzyliśmy. I bierzemy to. Wyślij. Pierwszy raz to robię, co to jest? Return to. E, M, O, L. Merasmus the Great and Powerful Wizard. No i jessa. Masz ptaszek. Jeszcze bym coś tu narysował, ale bez przesady. No i fajnie. Send. Co dostanę? Ło! Jej! Jeszcze w-, przeklęta voodoo dusza inżyniera. I z tego dropło. Ale fajnie. Świetnie. Nie, no i- a co, im większy, bo ja nie wiem, jak to działa, im większy chyba poziom tego gargulca, tym lepsze rzeczy dropią, to chyba tak działa. No i fajnie. Scream Fortress, skrzynka jakaś.
Takie itemy oto mamy. Już nie będę pokazywał, bo filmik i tak jest za długi. Ja dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie tego filmiku. Był normalnie, jak dla mnie, świetnie się bawiłem, super. Yy, fajny unboxing. Mam nadzieję, że za rok też będzie taki. A teraz chciałbym się pożegnać. Yy, trzymajcie się tam i do usłyszenia. Pamiętajcie o yy, opisie filmiku, o komentarzu. No i jeżeli chcecie, możecie zostawić subskrypcję albo łapkę w górę, ale to to tam dla chętnych domek taki. Więc nara.